jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku w Kutnie rozpoczęło się rozbrajanie Niemców. Jedyną ofiarą podczas rozbrajania Niemców był członek Polskiej Organizacji Wojskowej, członek Legionów Marszałka Józefa Piłsudskiego Wojciech Rychtelski, który w wyniku odniesionych ran zginął, w, czy zmarł w, na terenie Kutna, dokładnie w szpitalu powiatowym w Kutnie dwunastego listopada. czternastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku odbyły się wielkie uroczystości patriotyczne na cmentarzu i tutaj właśnie został pochowany. W roku tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym władze miasta postawiły pomnik. Uroczystości patriotyczne w okresie drugiej Rzeczypospolitej odbywały się, prawda, przy pomniku Wojciecha Rychtelskiego, który stał się symbolem odzyskania niepodległości w Kutnie. Po wojnie grób uległ zniszczeniu, zapomnieniu. Dzisiaj znajduje się tutaj grobowiec prywatny, a pozostałością jedyną jest tylko taka stara, zardzewiała tabliczka z błędną też informacją o śmierci jedenastego listopada. Wyrazić można tutaj nadzieję tylko, że w przyszłym roku Wojciech Rychtelski będzie godnie upamiętniony, będzie posiadał krzyż z odpowiednią napisem, z odpowiednią tablicą informującą i będzie to miejsce pamięci narodowej, gdzie te uroczystości niepodległościowe będą również się odbywały.